Witajcie. Dzisiaj jesteście w moim polskim gabinecie. To tutaj odbywa się większość moich sesji coachingowych, zawodowych, terapeutycznych. Tak wygląda to pomieszczenie. Dużo osób nie widzi tej tapety, ponieważ mam ustawione biuro wirtualne, a tak naprawdę jestem dokładnie w tym miejscu. Jest to miejsce, które mi, nie ukrywam, bardzo odpowiada, ponieważ mam gwarancję, że nikt nie przeszkadza, pełen komfort pracy i wszyscy ci, którzy ze mną pracują, czują się wysłuchani, a ja się wsłuchuję w to, co mówią, bo to, co mówią, nawet oddech, nawet, jak ja to mówię, pauzy pomiędzy wyrazami, ma ogromne znaczenie w pracy terapeutycznej. Także pokazuję Wam kawałek swojej przestrzeni z życia codziennego. Sesję na żywo, czyli z drugim człowiekiem face to face, przeprowadzam w zupełnie innym miejscu, w takim prawdziwym gabinecie, gdzie jest sofa dla klienta, gdzie ja siedzę na fotelu, gdzie też klient ćwiczy tak zwane różne ćwiczenia dynamiczne. I to jest miejsce, gdzie widzimy się, gdzie tak naprawdę spotykamy się raz na jakiś czas. Nie każdy jednak klient ma przestrzeń, by przyjechać do mnie na żywo, więc część sesji odbywa się online, a są też tacy, którzy są spoza Łodzi, z różnych części Polski i nie tylko. I oni przede wszystkim pracują online właśnie z tego miejsca. A wszyscy ci, którzy mają ochotę pracować na żywo, czyli widzimy się i te interreakcje są nieco inne, to są w zupełnie innym gabinecie, ale to już Wam pokażę kiedy indziej.